Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z geometrii. W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy już naszą zabawę w geometrię, naszą grę w geometrię. Przypominam, że w poprzednim odcinku wprowadziłem pojęcie aksjomatu, więc osoby, które nie widziały poprzedniego odcinka, gorąco zachęcam obejrzeć go, dlatego że tam zdefiniowałem nasze zasady gry. Będziemy grali sobie w fajną grę, która już ma kilka tysięcy lat, nazywana geometrią. No i dzisiaj już będę wyprowadzał pierwsze twierdzenia, czyli pokażę Wam, na jakiej zasadzie działa pojęcie aksjomatu w matematyce, bo jeżeli zrozumiecie, jak działają aksjomaty w geometrii, to też pomoże Wam to w ogóle zrozumieć, jak działa świat matematyki, bo aksjomaty występują w każdym dziale matematyki. Także gorąco zachęcam do rzetelnego przeanalizowania, przestudiowania aksjomatów, które zaprezentowałem w pierwszym odcinku. A dzisiaj, tak jak wspomniałem, już będziemy rozpoczynali naszą wędrówkę, czyli wyprowadzę nasze pierwsze twierdzenia i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Czyli na razie z tego, co pamiętamy z naszego ostatniego odcinka, no to mamy do dyspozycji 5 pewnych zasad, pewnych rozumowań, które teraz będziemy łączyć w jakieś dedukcyjne, logiczne wnioski, w tak zwane rozumowanie dedukcyjne, czyli weźmiemy sobie jakiś aksjomat pierwszy, aksjomat drugi i na jego podstawie będziemy wysuwali wnioski, które będziemy właśnie nazywali twierdzeniami. No to spróbujmy zmierzyć się z pierwszym twierdzeniem. Pierwsze twierdzenie dobrze znane, to jest tak zwane twierdzenie o kątach na przemian, wierzchołkowych, które już poznajemy na etapie szkoły podstawowej. No, wiele osób by mogło powiedzieć, no ale przecież to jest oczywiste, tak, że jeżeli mamy dwie proste, które się przecinają, no to te kąty będą równe sobie, tak? Ten kąt to ten kąt, nie ma co tu dyskutować. Zgadzam się, jest to oczywiste. Natomiast takim sposobem podejścia chcę też Was oswoić tak jakby z rozumowaniem w matematyce i prowadzeniem dowodów. Bo jeżeli nauczycie się prowadzić dowody na prostych twierdzeniach, to i również zrozumiecie te bardziej abstrakcyjne dowody. Także no, pamiętajcie, w matematyce nigdy, matematyka nie lubi słowa oczywiste, tak? Bo jeżeli uważacie, że to jest oczywiste, to zadajcie sobie pytanie, czy dalsze twierdzenia geometryczne, które poznaliście na etapie szkoły, są tak też oczywiste. No nie. Więc jeżeli chcielibyście zrozumieć w pełni, no to warto by było też w przyszłości umieć prowadzić dowody na nich. No ale zacznijmy od prostych rzeczy, czyli zauważcie, no twierdzenie głosi, że dwie proste, tak przecinające się, no oddzielają tutaj równy kąt. No nie, no to pierwsza rzecz, jaka jest bardzo istotna, no to postawić pytanie, tak? Tu dajmy alfa, no tu nie mogę dać alfa, no bo na razie chcę to udowodnić, tak? Więc damy beta, no i zapiszmy sobie tezę. Teza, zauważcie, no to to jest, że alfa jest równa beta, tak? No bo my twierdzimy, że one zawsze są równe, to już znamy. No jak można byłoby tego dokonać? Skorzystam tutaj z aksjomatu bodajże drugiego naszego, który wprowadziłem, który głosi, że każdy kąt półpełny ma miarę 180 stopni. To jest jedyny aksjomat, który nam będzie tutaj potrzebny. No i teraz popatrzcie, przecież skoro ten kąt tutaj mamy alfa, no to ten będzie miał 180 minus alfa. No to zapiszmy, że ten ma 180 stopni minus alfa, no ale patrząc teraz z perspektywy tej, ten kąt ma też 180, tak jak ten kąt ma 180, no to skoro ten jest beta, to ten musi mieć 180 minus beta, czyli dopełnienie do, zapiszmy, dopełnienie do 180. No i widzimy już na tej mocy, że 180 minus alfa musi być równe 180 minus beta, no bo to jest ten sam kąt. Zapiszmy. Równa się 180 stopni minus beta, no czyli jak skrócimy obustronnie, no to dostaniemy, że alfa to beta. Koniec. No i mamy wykazane nasze pierwsze twierdzenie. Zauważcie, użyłem jednego tylko aksjomatu tak naprawdę. No i teraz możemy to twierdzenie traktować jako też w cudzysłowie aksjomat, no bo teraz już to wykazaliśmy, więc nie mamy tylko 5 aksjomatów do dyspozycji, ale aż 5 aksjomatów i jedno twierdzenie, tak? Czyli już mamy troszkę więcej narzędzi, większe pole do popisu. No i zaprezentuję Wam, jak można to stosować w dalszych twierdzeniach, czyli będziemy je już używali jako coś oczywistego. Drugie twierdzenie, też dobrze znane, głosi, że jeżeli mamy dwie proste równoległe, no to wtedy mamy tak zwane kąty naprzemianległe, czyli ten kąt to ten kąt. No jest też do niego twierdzenie odwrotne, że jeżeli ten kąt i ten kąt są równe, to wnioskujemy, że te dwie proste są równoległe. Zauważcie, treść tego twierdzenia zapisałem tak bardzo matematycznie i niektórzy mogliby się wystraszyć, co tu jest napisane. Zauważcie, mamy napisane K jest równoległa do L wtedy i tylko wtedy, gdy alfa to beta. Spróbujmy rozłożyć to na czynniki pierwsze, tak żeby rozumieć też język matematyki, te kwantyfikatory, to jest kwantyfikator chociażby, symbol równoważności. No to zobaczcie, idea takiego twierdzenia jest następująca. No z niego czytamy je w sposób następujący. Jeśli prosta K jest równoległa do L, czyli mamy coś takiego, to z tego wynika, że alfa to beta. Ale też możemy powiedzieć na odwrót, że jeśli alfa to beta, to z tego wynika, że K jest równoległa do L. Tak? Czyli mówiąc w skrócie mamy, jeśli K jest równoległe do L, to z tego wynika alfa to beta i na odwrót też mamy tę sytuację, więc zauważcie, złożenie dwóch implikacji daje nam równoważność. Więc zamiast pisać dwa zdania osobne, możemy zapisać to w jednym, czyli to jest tak zwane twierdzenie symetryczne, które działa w dwie strony. I na to trzeba uważać, bo nie wszystkie twierdzenia w matematyce są symetryczne. Więc no, co to oznacza w ogóle na potrzeby dowodu? No jeżeli mamy taki symbol, czyli równoważności, pewnej symetrii w dowodzie, w sensie w twierdzeniu, no to wnioskujemy, że ten dowód będziemy musieli przeprowadzić na dwa przypadki, czyli najpierw zakładamy, że to jest prawdziwe, wtedy to trzeba wykazać, a później na odwrót zakładamy, że to jest prawdziwe i to trzeba wtedy wykazać, tak? Natomiast w dzisiejszym odcinku pokażę tylko dowód w jedną stronę, dlatego że dowód w drugą stronę, ten drugi przypadek będzie po prostu w następnych częściach. Czyli uwaga, załóżmy sobie, że K jest równoległa do L, tak, że mamy tę równoległość, no i twierdzimy, że w takim razie alfa powinna być równa beta, tak? Czyli to chcemy udowodnić. Czyli mamy już postawione pytanie.
No i teraz popatrzcie, jak się możemy za to zabrać. No tutaj skorzystam z aksjomatu Euklidesa, który bodajże to był chyba nasz trzeci aksjomat, który głosi, że jak mamy dwie proste równoległe, zaznaczmy, że one są w ogóle równoległe, no to odległość między tymi prostymi we wszystkich miejscach jest taka sama. Czyli prowadzę jedną odległość, prowadzę drugą odległość. No i wiem, że ten odcinek to ten odcinek, tak? Takimi kreseczkami możemy oznaczać równe odcinki. No ale my też przecież możemy wnioskować, że przecież te dwie proste też są równoległe, jakbym to przedłużył, więc wnioskujemy, że ten odcinek musi być też równy temu odcinkowi tak naprawdę. Czyli zaznaczmy, tutaj też mamy równość odcinków. No i opiszmy może te trójkąty, które tu powstały. Tu mamy A, B, C, to dajmy sobie D. No nie? No i teraz zobaczcie, co my tu mamy. Powstał nam pewien trójkąt, zauważcie, ABC oraz trójkąt ADC. Zobaczmy, co te trójkąty spełniają. Trójkąt ABC ma bok o długości dwie kreski, jedna kreska i pomiędzy kąt prosty. I tutaj mamy też trójkąt, który ma bok o długości jedna kreska, kąt prosty, dwie kreski, czyli kąt prosty jest pomiędzy. Zauważcie tę konfigurację. No to jest nic innego jak przecież cecha przystawania trójkątów, tak? Cecha bok, bok, kąt, bok. Bok, kąt, bok. No czyli wnioskujemy, że trójkąt ABC musi być przystający do trójkąta, zauważcie, CDA. Z tego wynika w takim razie, że skoro one są przystające, no to alfa musi być równa beta, no bo przecież kąt beta jest zawarty między dwoma kreskami a wspólnym bokiem. I tutaj też zauważcie, mamy dwie kreski i wspólny bok, no nie? Dwie kreski, wspólny bok. Czyli to musi być odpowiadający temu kąt. No i to właściwie kończy dowód trzeciego twierdzenia, tylko połowę tego twierdzenia, bo tak jak powiedziałem, jeszcze trzeba w drugą stronę to udowodnić, ale to pokażę w następnym odcinku. No i trzecie twierdzenie chyba, no bym powiedział, jedno z najważniejszych twierdzeń geometrii elementarnej, jedno z najbardziej fundamentalnych to, uwaga, twierdzenie, które głosi, że suma kątów w trójkącie daje 180, tak? Tak jeszcze tutaj wspomnę dodatkowo, że z racji, że wykazaliśmy, że tutaj już jest zamiast bety to mamy alfę, no to zwróćcie uwagę, że z kątów wierzchołkowych możemy jeszcze wnioskować, że tu jest alfa, tak? Czyli korzystamy z twierdzenia pierwszego, no i przenosimy naszą alfę tutaj, tak? Czyli mamy tak zwane kąty odpowiadające. Ten kąt to ten kąt, tak? Czyli możemy to tak przenieść. Można to też udowodnić, to twierdzenie po prostu używając pewnych rotacji, zupełnie inne spojrzenie, że możemy rotować, czyli przesuwać w ogóle prostą, nie zmieniając jej kąta nachylenia, czyli możemy po prostu przenieść tę prostą L na prostą K, nie zmieniając jej nachylenia, no i ten kąt alfa po prostu przejdzie tutaj, tak? Można też to tak uzasadniać, natomiast na razie chciałbym pokazać takie bardziej aksjomatyczne myślenie.
No i twierdzenie trzecie, tak jak wspomniałem, chyba najważniejsze twierdzenie w geometrii elementarnej, głoszące, że jeżeli mamy dowolne trzy proste, które układają się w taką łamaną zamkniętą, czyli tworzą po prostu trójkąt, no to one zawsze będą tworzyły pewną figurę. Ten trójkąt będzie po prostu, suma kątów tego trójkąta zawsze będzie schodziła się do 180. No i znowu, to nie jest w zbiorze aksjomatów, zdefiniowaliśmy tylko 5 aksjomatów, więc nie możemy powiedzieć, że to jest prawdziwe, to trzeba w takim razie pokazać już, czyli to będzie twierdzenie. No i do dowodu tutaj zastosuję pewną sztuczkę, czyli przeniosę sobie ten bok równolegle w ten sposób, że przechodzi mi przez wierzchołek C. Czyli no, zaznaczmy sobie, że ta prosta jest równoległa do tej, no taką operację zawsze możemy zrobić. No i teraz popatrzcie, na mocy twierdzenia drugiego, zauważcie, że tutaj mamy tak prostą, tu jest kąt alfa, no to kątem naprzemianległym do alfy będzie tutaj kąt, no nie? Tutaj mamy kąt beta w tym miejscu i on jest w ten sposób usytuowany, no to naprzemianległy kąt do bety będzie tutaj, tak? Czyli zauważmy, że tu ląduje mi alfa z naprzemianległych, a tu ląduje mi beta, bo przypominam, te dwie proste są równoległe. Czyli przeniosłem sobie te kąty w ten sposób. No i zauważcie, co tu powstało. Dostaliśmy taki dziwny kąt. No każdy wie, że przecież to jest aksjomat, który głosi, że taki kąt ma zawsze 180 stopni, tak? No bo to przecież jest założenie podstawowe. Zatem wnioskujemy, że alfa plus beta plus gamma musi dać nam 180 stopni. Z racji, że ten trójkąt w żaden sposób nie był wyróżniony, to jest jakiś dowolny trójkąt, no to rozumujemy, że po prostu suma kątów w dowolnym trójkącie musi dawać 180. Także zauważcie, całkiem proste twierdzenie, no a już głupio by było nie znać dowodu takiego twierdzenia. Czyli zwróćcie uwagę, że do udowodnienia tego już nie tylko powołałem się na aksjomat, ale też już na pewne twierdzenie, tak, że jeżeli mam prostą równoległą do jakiejś innej prostej, no to pewne kąty naprzemianległe będą przechodzić, tak? Znowu, wiem, że to jest oczywiste, ale ważne jest to też, żebyście się oswajali z ideą prowadzenia dowodów, tak? Bo w matematyce później dowody na trudniejszych twierdzeniach są znacznie bardziej abstrakcyjne, ale jest tam też wiele analogii, więc warto się już uczyć od najbardziej bazowych, podstawowych twierdzeń. Dobra, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tyle z mojej strony, także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.